To kurwa, czekaj, to ten. To ten?
Tak, to ja.
Dobra.
Siema.
Co to za powiedział przyszedł?
Co to za Maciuś?
Czemu od razu wyzywacie?
Bo kurwa jebać cię.
Nie wiem, patrz, jak ty wyglądasz, ziomek.
No dobra.
Bez kitu.
Ja się przebierz i pracuj.
Pierdol się, pierdol się.
Gdzie tu się pracuje?
Wziąłeś sobie rybaka?
Tak.
To do góry i przy końcu w prawo.
Dobrze.
Bez kitu, ty. Mój wnuczek mówi, że jest
O kurwa!
Oho. No i siemanko.
bez kitu jest jebnięta.
<laughs>
To z dziadkiem przyszedłeś na ryby?
Ta, a co?
No, chuj ci chodzi, ziomek.
Chuj cię obchodzi, kurwa.
No się tylko pytam, no i ja pierdolę.
Walimy cię na pizdę zaraz, jak cię nie uspokoisz. Ja wnuczka nauczyłem.
Wreszcie wsadzam wędkę do dupy, kurwa.
Ja wnuczka nauczyłem w starym Nepalu, kurwa, walenie lampy. Cię zaraz wali na pizdę.
Właśnie.
To jakaś wasza córka, siostra,
Nie wiem,
Ja
żona?
łowiła ryby, to przyszedłem.
nie wiem, to jest jakieś, kurwa.
A.
Nie wiem, co to jest.
To jest sprawa dla ECMPU,
No dobra, dobra.
No, Oliwka Dyndol przecież.
kurwa.
Oliwka Dyndal to jest.
To jest sprawa dla EC.
Ty się w ogóle, ziomek, po prawej nazywasz.
Ja?
No.
Chris. <laughs> No dobra, wy jesteście jakiś hamami. Śmiejecie się ze mnie.
Ja bym ciebie wziął, Krzysiu, na hotel, nie?
Chuj, Krzysia, Krzysia na hotel.
Ja wy też. Jaki kurwa Krzysiu? Żaden kurwa Krzysiu.
Krzysiu, Krzysiu,
Krzysiu co sprzedał zioma na komendzie. Latał z Krzysiem, a później Krzysia powinęli.
Dobra, jesteście rozjebani.
Krzysiu, a gdzie masz Kubusia?
Krzysiu, daje airdropa, bo to jest zajebisty ziomek.
Bez kitu.
Masz airdropika. Czuję, że się dogadamy, nie?
No niech wam będzie. Ja kurwa, Zuli kurwa ty.
Bo ja ten... Stali, idioto.
<laughs> Sali kurwa ty. Pomagali.
Stali pomagali.
Krzysiu, Krzysiu,
Mabela kurwa ty.
Dobra, Krzysiu.
Krzysiu, Krzysiu, ja ci też rzucam.
Co tam?
Krzysiu, masz.
Krzysiu, rzuć airdropa.
Akins kurwa. Mazibuko. Ja pierdolę, skąd wy się żeście urwali go ludzie?
Krzysiu, daję, Krzysiu, daj airdropa, Krzysiu, daj airdropa, Krzysiu.
Mazibuko, chuj ci w ucho.
Czekaj kurwa, kręcę. Korbką. Masz.
Jaki kurwa zjeb.
Masz.
Mi też zaraz, Krzysiu, Krzysiu, mi też zaraz dasz.
Krzysiu, kurwa.
Jeśli teraz do mnie powiesz Krzysiu, to ci rozjebie dziadek.
Krzysiu.
Krzysiu, rzucaj dropa.
Masz.
To po kuzynie.
A? Kim był twój kuzyn?
Ja idę w ślady kuzyna.
Kim był twój kuzyn w takim razie?
No, mój kuzyn był w mafii, ale nie skończył źle.
No.
Stąd pojawiłem się ja, żeby go pomścić. Ale do końca nie wiem, o co chodzi, bo nie przekazał mi wszystkich informacji. Dobra, panowie, bądźmy szczerzy, co by nie mówić.
No.
To poprzednie życie było spoko.
Nie wiem, czy kojarzycie. Ja nie miałem poprzedniego życia akurat. Ale co by nie mówić, nie wiem, czy znaliście mojego kuzyna, czy nie. Ale był pierdolonym gangsterem.
Will Malent, giga śmieć, no.
Tak.
Plus
O ty kurwo.
Kto to był?
to śmieć taki do bicia, chuj do szczania.
Jeden z kurwa z najwyżej postawionych na wyspie, nie? Wszyscy go kurwa znali.
No szkoda, że na poziomie minus 10.
Ja miałem przyrodniego brata.
Jego.
Travis taki.
On mi opowiadał o jakimś Travisie coś.
Ciekawe.
Wiesz, czy się kumplowali?
No nie wiem, słyszałem tylko Travis, Los Santos, gangster, gangsterka.
A opowiadał wam o takim Tom Wilson Padre?
Mi tylko opowiadał właśnie, że jest jakiś padre, że jest z mafii.
Że jest śmieciem.
No i z tego co wiem, to mieli...
Może wybierzemy się jakoś raz na jakieś browarka, pogadamy więcej.
No, z tego co wiem, to mieli dobre relacje. Ale wiem, że ostatnio coś się pogorszyło i nie mam kontaktu z kuzynem. Przyjechałem się, kurwa, przyleciałem w sumie dowiedzieć się, o co tu kurwa chodzi, chcę odnaleźć swojego kuzyna. Bo byliśmy rodziną. No, mówię byliśmy, bo nie wiem, co z moim kuzynem się dzieje teraz, nie?
Osobiście.
No ja z Travisem też kontakt. Urwał się. Ale powiedział mi ważną rzecz, dlatego jeśli to jest prawda, muszę wam to powiedzieć.
A to na osobności.
No tak, tak.
No, nie przy cysiach.
Idę sprzedać wszystkie ryby.
No.
To co, może przejdźmy do rzeczy, co?
No.
Travis Solaris, mówi wam to coś?
Ty.
Ja wiem tylko, że Travis, nie? I powiedziałeś mi, że byli razem w Ballasach, to chodzi na pewno o tego samego.
Ale Ballas. Czyli musi chodzić o tego samego.
O innym Travisie nie słyszałem.
To może zacznę. Travis powiedział mi, ogólnie miał kiedyś taki plan. Przebrać się, polatać w takich strojach, takich incognito i tylko z braćmi, nie? W sensie tak zwanymi braćmi.
Mhm.
Chciał zrobić takie nielegalne walki w podziemiu, takich, wiecie, o co chodzi mniej więcej, nie?
No, no, no.
No,
Nie, nie rozumiem, jakbyś mógł mi wytłumaczyć.
dobra, dziadek.
Dziadek, walisz solówkę pod mostem na przykład z chłopami, bierze z nich haracz.
Nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak właśnie.
A, to...
Że podjeżdża na przykład pięciu chłopa, nie?
Czekaj, ja wypiję piwo na zrozumienie.
Uzbrojonych po zęby, incognito, na czarno. Wchodzą, porywają jednego chłopa, później porywają drugiego chłopa. Tych dwóch chłopów biją się na śmierć. Nas tak naprawdę, nie?
Mhm.
Ten, kto wygrywa, walczy dalej. Ten, kto przegrywa, ginie. No i mniej więcej o to chodziło, nie?
Okej.
A teraz jak nie mam z nim kontaktu, to chcę wiedzieć, co się dzieje. A jak nie ma kontaktu, to mam nadzieję, że spróbujemy zrobić to razem. Może tak go znajdziemy.
No jestem chętny, tylko
Jedyne informacje, co ja mam o swoim przyjacielu, to że jak do mnie zadzwonił ostatni raz Teo, to mówił mi, że ma jakieś duże problemy.
do mnie Will mówił to samo.
Chodziło o jakiegoś członka jego rodziny. I mówił mi, że zainteresowali się nimi źli ludzie, nieodpowiedni ludzie. Potem powiedział, że nie może już rozmawiać i się rozłączył.
Nie była praktycznie identyczna sytuacja. Że miał ciężki okres w rodzinie, no i później kontakt upadł.
Pierwsze co zrobiłem, kupiłem bilety, żeby tu przylecieć i go szukać na własną rękę.
Ja wam powiem, że teraz mi się przypomniało, Travis, mój brat, miał brata z innej matki. Czyli w sumie tak jak ja, tylko ja jestem od innego ojca.
Kogo?
Joseph czy jakoś tak.
Joseph Cartel?
Józef?
Joseph, nie pamiętam jak on miał nazwisko, ale Joseph. Taki młody, taki
Ja mówił, że to straszny zjeb.
Ale to, no w sumie był taki głupi, no. Może go znajdziemy, może, nie wiem.
Myślisz, że opowie nam, co się działo?
Oby.
Powie nam, gdzie jest Will?
Myślę, że jeśli powiemy, jaka jest sytuacja, to powinien nam zaufać.
Okej. To musimy go spotkać na mieście i tak samo jest z tą dupą Willa.
No
Pytanie,
Bez kitu.
tak.
czy jej też nie ma, jeżeli z Willem jest problem. I pytanie, czy z tym Józefem też jest problem, czy żyje. Bo nie mamy do niego kontaktu.
No tak, tak.
Jesteśmy teraz w kropce.
Teo mi tylko zdążył powiedzieć, żebym nie przyjeżdżał, bo to okropni ludzie. Z racji tego, że my byliśmy razem w wojsku, nie mogłem mu odpuścić i przyleciałem tu od razu. Ja się zastanawiam tylko, co to mogli być za ludzie, bo Teo się nikogo nie bał.
Will tak samo. Ale jeżeli coś się stało, to musiał być ktoś kurwa przebiegły. Will nie jest głupi. Nie był. Też nie możemy iść na miasto i nie wypytywać o Willa i Willa.
No tak, bo się
No tak.
Się sprzedam, dokładnie.
sprzedamy od razu.
Musimy zacząć działać, ale potajemnie.
Mhm.
Pierwsze, co bym zrobił, to skupił się na poszukiwaniach tego Josepha.
Albo dupy Willa.
Albo jedno i drugie.
Mhm.
Wydaje mi się, że dupa Willa może nam mało powiedzieć.
Tylko... Też prawda. Znaczy no...
Niby tak, no nie wiem, jak tam było u nich, nie?
No tak. Czyli mówi wszystko.
Dokładnie.
No. A jeżeli on się znał z Josephem, to Joseph wie więcej.
A wiemy może coś więcej, gdzie mogą przesiadywać?
Ja tylko wiem, że coś mieli na Playboyu.
Playboy.
Ja też. Mi też Teo mówił.
Gdzie jest ten Playboy cały?
Tylko ja nie wiem, gdzie jest Playboy, o to chodzi właśnie.
Ja też nie wiem, gdzie jest Playboy, ale Teo mi mówił coś, że oni tam jakieś grube rzeczy robili. Ale nie chciał mnie wciągać w to, bo mówił, że to ryzykowne tematy są z tym Playboyem. Więc ja bym uważał.
Wiem z tego, co Will opowiadał, że strasznie dużo fałszywych ludzi tam było. I nikt się jakby dobrze nie trzymał, tylko mieli jakąś swoją taką grupę, której jakby tylko ze sobą rozmawiali o różnych rzeczach, nie? O takich prywatach.
A mówił ci, kto był w tej grupie?
Z nim jakby dużo o tym nie gadałem, nie? Bo nie chciałem mu też, że zawsze jak do niego dzwoniłem, to było dobra, dobra, git, git, u mnie, git, u mnie, git, nie? Słyszałem tylko właśnie o Travisie, Billu, wiem, że był właśnie jakiś Teddy albo Theo i Joseph. O tych ludziach słyszałem. Joseph, Józef, jakoś tak.
No to co, chyba musimy zacząć działać, panowie.
No i oczywiście jego dupa, nie? O jego dupie wiedziałem najwięcej.
Oh.
Chyba musimy zacząć działać.
Powinniśmy, no.
Tylko co, no nie wiemy nawet od czego zacząć. Od czego się kurwa chwycić.
Musimy zacząć, na razie musimy zacząć działać w trójkę. Po prostu.
Wiecie co? Ja bym się chwycił może rozpoznaniem, dowiedzeniem się, gdzie jest ten Playboy.
Dokładnie.
Bo
I też
Ale to
to jest chyba
musimy...
już...
miejsce łączące wszystkich.
To musimy ogarnąć pewnie później, bo teraz nawet nie ma z kim pogadać.
No tak.
A skąd to wiesz? Może pojedźmy na szpital, zobaczmy.
No ja nie widziałem w ogóle ludzi.
Pojedźmy na szpital, może zobaczmy.
Powinniśmy też zacząć w trójkę działać i zbierać asortyment.
Właśnie.
Wiem też, że mój brat przyleciał ze mną, nie?
No to w czwórkę.
A co z tym dyndlem?
Więc no. Dyndel to jakaś dziwka. Mój brat zgarnął też dwóch ziomeczków. Przylecieli z nami. No ja miałem wcześniejszy lot niestety, bo nie było miejsc już. Wziąłem last minute na ostatnie miejsce i przyleciałem pierwszy, nie? Więc o tych dwóch ziomkach dowiedzielibyśmy się dopiero od brata.
No dobra. To lećmy, lećmy.
To zobaczmy na tym szpitalu, może się czegoś dowiemy.
Lećmy na...
Ci coś się odjebało.
To nie jest przypadek, coś czuję. Czyżby pusto?
Dzień dobry, jest tu ktoś.
Gdzieś zapukamy?
To są drzwi do recepcji, debilu, widziałeś, że tu nikogo
Jest już taka godzina.
Bez kitu, kurwa.
nie ma.
<laughs>
Ja pierdolę, sorry, no kurwa jestem społeczniakiem, stary.
Luz, luz.
Halo, jest tam ktoś? Halo. Cisza.
Dziś to dzisiaj się kurwa niczego nie dowiemy.
No.
Mhm. Chyba musimy... A zobaczmy jeszcze tutaj, może tu ktoś jest. O, a tu jest
Otwarte.
Jest otwarte, o, winda.
otwarte. Winda, chodźcie. A dokąd? O kurwa.
O kurwa, dobra, tu
Oho.
Ty.
nic nie ma chyba.
Co tu jest?
Dach.
Nic chyba nie ma, no.
Wracamy.
Wracamy.
Dobra. A jak dzisiaj już raczej nic nie działamy, to jutro byśmy musieli się jakoś spotkać, nie?
Mhm. Może umówmy się na jakąś godzinę, może około 19.
No właśnie. 19.
No wtedy ja i brat będziemy free już, nie?
Ja potrzebuję szybciej być, więc będę szybciej działał.
Okej. Jeżeli się czegoś dowiesz, to nam powiesz, nie?
Dobrze, ja możliwe, że też będę szybciej, więc możemy z dziadkiem polatać.
To wszystko dam znać. Dobra, dobra.
Okej.
Halo?
Gdzie jesteś, Krzysiu?
Kurwa. Właśnie tego, wyszedłem z tatuażowni.
To podjedziemy na szpital, dobra?
No dobra, to zaraz tam będę, bo to blisko jestem.
Dobra, dobra.
Dobra, siema.
Pa.
No, jestem pod szpitalem, Białe Banshee.
Też. I poznałem jakiegoś gościa, później ci wytłumaczymy, o co chodzi.
Dobra.
Chcę coś wiedzieć więcej.
No dobra, dobra. O, widzę cię chyba.
Nie.
Siemka.
O, dobry. A ty kim jesteś?
O, cześć.
Ja nie mam smutne.
Ja... A ty kim? Ja jestem Chris.
Ja... Bratem Sali, Saliego.
To jest Milo, mój brat.
A, to tobie opowiadał.
Mam Milo, miło cię poznać.
Ja... Nie mów do mnie kurwa Krzysiu.
Kurwa Chris.
No.
Ty po co tu przyleciałeś? Bo mi brat nic... A nie, brat mówi w sumie. Mówił, że byłeś bratem.
Chodź, chodź.
Kuzynem? Czy jakoś tak?
No ja jestem bratem Travisa od strony... Ja jestem od innego ojca, nie?
O, okej.
Sama matka, inny ojciec, ale no... Słyszałem też o Josephie. On jest akurat od innej matki.
Józef? No?
No i... Ja mam kontakt z Travisem. Muszę go odnaleźć.
No tak jak my z Willem i Billem.
No tak, no to już wiemy, że właśnie... Szukamy tak naprawdę tych samych osób, tak?
Przepraszam, próbowałem zagadać o się tą koszulkę ogarnąć.
Ale ten gość, co powiedział, tam co stoi w tej torbie, nie? Zobacz na niego.
Tak, tak.
On mi mówi, że Bill i Will nie żyją.
Takiej fakturka tutaj na
Jak to?
No kurwa, no nie wiem właśnie. I ja nie mogę w ogóle wyobrazić sobie, że oni nie żyją.
Musimy z nim pogadać. Nie, musimy z nim pogadać, to tak nie może być na pewno.
A jak Travis nie żyje?
Kurwa.
No, ja go nie rozkuję.
Ciężko, ciężko. Nie, musimy naprawdę pogadać z nim.
On musi auto wyciągnąć.
Musimy odnaleźć tego Josefa całego.
No, on musi auto wyciągnąć.
O. Idą. To jak? Zacznij. Co wiesz?
Co wy chcecie wiedzieć?
Ja chcę wiedzieć wszystko o Willu.
I Billu.
I Travisie. I...
No i o dziadka przyjacielu, Teo.
I o tym, i o ciało.
No i jeszcze Joseph.
Powiem tak. Byli to ludzie, którzy dużo przeskrobali w tym mieście.
Byli.
Wiele osób ich ścigało. Wiele osób miało z nimi kosę. I niestety dorwali ich. Byli to moi bracia. Należeli do tej samej organizacji, do mafii. Do największej mafii w tym mieście. Oni byli kimś w tym mieście. Każdy ich znał, ale nie znał ich dosłownie, nie znał ich z imienia, ale widzieli, kim są. Rozprowadzali narkotyki, rozprowadzali bronie i wreszcie, niestety, podpadli.
Komu podpadli?
Jak podpadli?
Komu?
Co zrobili? Co się stało? Co się stało?
Wszyscy kurwa nie żyją?
Większość, to naprawdę większość. Ocaliły się może z dwie, trzy osoby z całej mafii.
Niemożliwe.
Bill.
Teo by się nigdy nie dał zabić.
Niestety Teo też nie żyje.
Nie, to jest niemożliwe.
On był mi naprawdę bliski.
To jest niemożliwe.
Ale niestety też nie żyje. Zaczęło to się...
Masz na to jakiś dowód, że nie żyją? Może po prostu ich pojmali? Może gdzieś są w jakichś lochach?
No, na moich
A tym Kejo Pedrico?
oczach ich rozstrzelali. Dwa magazynki na całe ciało, no wątpię, że 60 kulek przeżyli. To jest tak, jakbyś dostał czterema dzidami w serce.
Niemożliwe.
No nie ma szans.
Kurwa, szły do sali?
Tak.
Okej.
Nie ma szans, nie ma szans tego przeżyć, nie ma szans.
Dzidy, u nas. Dziadek też kojarzysz.
No ja, no ja.
Będziesz się zastanawiał?
Egzekucja w Afryce.
A
Że ma jakieś tortury i trzeba go uratować.
najlepsze były te, bo teraz mi się przypomniało. Najlepsze były te dzidy, gdzie jak złapałeś kurwa anakondę za ryj i ona siknęła jadem i wzięła.
Czekajmy po prostu.
Dziadek, kurwa.
Stare sztuczki, stare
Skąd ty masz to?
No neciak mu dał.
sztuczki,
Co to jest?
stare
Pistolet,
To jest broń u nas w
sztuczki,
to jest broń.
mieście.
patrz, stare sztuczki.
Jak u was są dzidy, u nas są takie bronie.
I to strzela?
Tak.
To strzela. Może dziadek strzela, bo ty masz tłumik.
Tak.
Nie do...
Nie we mnie,
Nie, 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 nie
Nie!
dziadek.
do nas, nie celuj, nie celuj.
Nie, bo o, widzisz?
To jest załadowana broń.
Dobra.
Nie można celować w ludzi.
Przecież ja w nikogo nie wycelowałem.
Czyli to działa tak jak u nas na przykład wbijali komuś dzidę i ja to...
Tak, tylko że to działa na większą odległość.
Dokładnie.
Okej, no bo ja...
Nie musisz mieć kontaktu z tą osobą.
Chodzi o to, co się strzela z tego, co to jest.
To jest?
To jest pistolet. Tak zwany vintage.
Ale to co... Na co to strzela? Na kulki jakieś?
Na amunicję.
Amunicja.
Na amunicję ostrą tak zwaną.
Nauczysz się, rozumiesz? Teraz.
No, ale...
Znajdź jaja, znajdź jaja, w końcu Sali.
Albo teraz, albo nigdy, rozumiesz?
To jest ten moment, pamiętasz, jak rozmawialiśmy 5 lat temu? Musisz...
23 lata nie ten, nikogo nie zabiłem, no.
No wiem, a pamiętasz, kogo zabiliśmy?
Musi być ten pierwszy raz.
Musimy wam coś powiedzieć, dziadek.
Nie. Nie mów.
Zabiliśmy ojca Billa i Willa.
Co? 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 Bo nic nie tego.
Zabiliśmy ojca Willa i Billa kiedyś.
Dlaczego?
Ponieważ był pijany i jechał autostradą.
Czyli skłamałeś z tym, że Sali nic nie wiedział.
Tak.
Mhm.
Ponieważ nie chciałem go ten, ale jak już powiedział, że 23 lata temu zabiliśmy kogoś, no to już powiedziałem, nie?
Mhm.
23 lata nikogo nie zabiłem, debilu.
No ale 23, a.
No się rozjebałeś, no.
No to chuj, ale wiecie, ale wiecie, ale wiecie.
Wiemy, nie? Ale to musimy znaleźć kolejne, czekajcie.
Na razie znajdźmy tą jedną rzecz.
O, to chyba tutaj.
Dobra, chodźmy. Zamknij broń.
Nie.
Nie, ja nie.
Nie, nie powinno to być nic, wiesz? Chodź.
Dobra.
O tak, to jest tu. Usiądźcie sobie, ja muszę coś zrobić. Ej, kurwa, który to? Ogarnijcie się.
Ten co ma torbę. Sali miał zawsze takie zapędy.
Sorki, sorki.
Aha. <laughs> Luz, luz. Dobra, mam.
Masz?
Czekajcie.
Czekajcie.
Jebnęła mi dętka.
Ustawiam.
Zadzwonię na ten numer, co?
Sali, Sali, chowaj się, chowaj się, Sali, Sali, chowaj się.
Ojej.
Co wy, ej?
Chodzi.
Co wy? Panowie, co jest?
Co?
Co wy się tego?
Ktoś powiedział coś.
Nie, to ja, patrzcie, zrobiłem to z maską.
O.
Żeby mnie nie rozpoznawali po głosie.
Nie strasz mnie, no.
Patrzcie. Teraz słuchajcie, to ja będę mówił, nie bójcie się.
Dobra. Ja pierdzielę.
Jak to działa?
Dobrze cię słychać.
Dobrze?
No.
To gitara, panowie.
Dobrze.
Klasa. Też chcielibyście takie coś?
Nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, no to...
Się boję, bo bym się bał, sam bałbym, wiesz?
<laughs> Dobra, luz. To ja myślę, że gotowe wszystko.
Dobra. To idziemy. Balasi?
Zadzwonić na ten numer?
Panowie, ale jest tak, opcja.
Dzwoń, dzwoń.
Jeśli jedziemy do Ballasów, to moim zdaniem, jeśli zapytamy się o Willa czy Billa, albo nie jedziemy w tych strojach, albo jedziemy, ale nie mówimy, kim jesteśmy i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi?
To tak, tylko zapytać, czy go kojarzą, nie?
No tak.
No, dobra.
Może zadzwonię tam.
To panowie, w sumie, jak coś, od teraz to jest nasza kryjówka. Ale tylko my wiemy i dziadkowi też powiemy.
To dobra. Możemy? A gdzie jesteś? To tak. Dobrze. I jest w szpitalu.
Czekaj, to
Dziewczyna.
Nie możemy jechać.
jest z Miją czy z Ballasem jakimś?
Dziewczyna, dziewczyna.
Mija, nie możemy się tak pokazać jej.
Ech. Może podjadę furą pod szpital, dasz powiesz, żeby weszła i przyjadę tu.
O, w sumie?
Ja myślę.
To jest dobra opcja.
Może tak być, no.
To jest dobra opcja, dobra.
Dobra, ty powiedz jej, żeby do szarego samochodu
Tak. Otworzę ci.
weszła.